Witajcie na moim kanale www.zapytajgwiazd.pl. Dzisiaj na temat, co przyniesie 2025 rok. Zacznę od tego, że właściwie nie da się rozpatrywać roku 2025 bez wspomnienia o 2026. Te dwa lata są bardzo powiązane ze sobą, oczywiście z astrologicznej perspektywy. Dla nas, astrologów, będzie to wspaniały czas, aby obserwować znaczne, po prostu znaczne gwiezdne zmiany oraz to, jak one będą oddziaływać i co będą wprowadzać w nasze życie. Dużo się będzie działo. Oczywiście pamiętajmy, że jest to horoskop i aspekty ogólny, prawda? Ogólny rok, ogólne aspekty, czyli zmiany dotyczą szerokiej perspektywy, na przykład sytuacji w konkretnych państwach, prawda? Mają one też oczywiście przełożenie na nas, na te malutkie jednostki całego wszechświata. Teraz dlaczego te dwa lata są takie ważne i skąd tyle gadania na ten temat? Aby wprowadzić Was szczegółowo w taką wiedzę astrologiczną, powiem, że aż 5 planet, które bardzo wolno się przesuwają, czyli raczej długo przebywają w jednym znaku, zmienia swoje położenie. Zacznę od Plutona. Pluton. Pluton to planeta, która mówimy, że coś zakańcza, coś zaczyna. Burzy, buduje, niszczy, odrestaurowuje. Mówimy, że Pluton to pan życia i śmierci. Co ważne dotyczące Plutona, jeśli już coś zniszczy czy zakończy, to to, co nowe powstanie, będzie już w zupełnie innym stylu, zupełnie nowe, wręcz dotychczas nieznane. Czasem to, co nowe, rodzi się w bólu, jak wiemy, i no tak jak jest z nowym życiem, prawda? Dlatego tak ważne są aspekty, które robi Pluton z poszczególnymi planetami. Obawiamy się Plutona i tego, co on przyniesie. Ważne, aby mieć tutaj dobre nastawienie i ufność, że skoro coś musiało zostać zburzone, to znaczy, że to coś już po prostu nie funkcjonowało. Może coś było obłudne, po prostu może było iluzją.
Pluton jest planetą pokoleniową i wyobraźcie sobie, że potrzebuje aż 247 lat, aby przejść przez cały zodiak. W jednym znaku przebywa jedno pokolenie, dlatego mówimy z planetą pokoleniową, nawet 18 lat. Nie jest to stała długość, różnorodnie w różnych znakach. Czyli skoro Pluton wszedł do Wodnika w listopadzie 2024 roku, to ostatnio wszedł do Wodnika 247 lat temu. I teraz chciałam Wam tak zarysować, co się wtedy stało, jakie zdarzenia były charakterystyczne dla tego okresu, kiedy Pluton wszedł do Wodnika. Był to rok od 1777 roku, więc XVIII wiek. I ta zmiana dotyczyły zmian państwowości, na przykład była wtedy rewolucja francuska, która obaliła obowiązującą wówczas monarchię. W Polsce też zmienił się system na system elekcyjny. I też wyobraźcie sobie, że w tym czasie powstały Stany Zjednoczone. Czyli można powiedzieć, że pewne struktury się rozpadły, aby inne mogły powstać. Jak to się teraz ma do takich naszych małych żyć? Otóż Pluton przebywający w indywidualnym znaku Wodnika, czyli w znaku, gdzie powstają nowatorskie rozwiązania i nowe technologie, ale też w znaku, gdzie dbamy o taką równość i wolność jednostki, gdzie mamy odwagę zawalczyć o społeczność, gdzie buntujemy się o prawa dla małych czy większych społeczności, na przykład o prawa kobiet, prawda? O równość w naszej rodzinie, o swoje potrzeby i spełnienie swoich marzeń. Także mam nadzieję, że przyznacie, że robi się interesująco, bo ten Pluton, on właśnie stworzy nam taką podstawę, taką energię do tego typu działań. I zamykając temat nowatorstwa, dodam taką ciekawostkę, że od 1777 roku, czyli w latach od tego roku, rozpoczął się taki zdecydowany proces zmian technologicznych, gospodarczych, społecznych i kulturalnych. No, było to związane na przykład z przejściem gospodarki opartej na rolnictwie oraz produkcji manufakturowej, także z gospodarki rzemieślniczej opierającej się głównie na mechanicznej produkcji fabrycznej na dużą skalę. Czyli Zmieniły się zasady. Rolnictwo przeszło produkcję manufakturową i na przykład rozpoczęła się taka skala przemysłowa produkcji fabrycznej. Czyli jeśli pomyślimy, że ten nasz Pluton wchodził i wychodził sobie przez ostatnie 2 lata z Koziorożca do Wodnika właśnie, to właśnie w tym czasie mieliśmy taką zajawkę dotyczącą technologii AI, czyli właśnie tego możemy się spodziewać w przyszłości, że technologia ruszy bardzo do przodu. Pluton będzie stacjonował w Wodniku do 2043 roku. Ciekawie, prawda? Kolejną planetą, która zmieni znak, będzie Neptun. Neptun potrzebuje 165 lat, aby okrążyć cały zodiak. W jednym znaku przebywa od 13 do 16 lat. Obecnie Neptun jest w Rybach, czyli mówimy, że w znaku swojego władztwa, czyli tam, gdzie czuje się najlepiej i gdzie jest u siebie w domu. Neptun w Rybach przyniósł nam zwrócenie uwagi na duchowość, czyli dokąd podążamy na tym świecie, czego potrzebuje nasza dusza. Zwrócił nam uwagę na to, że bogactwo duchowe jest ważne, czyli kim jesteśmy dla innych i dla siebie. Rozbudził też taką mistykę, procesy transcendencji, rozbudził wrażliwość, intuicję oraz to, że zwrócił uwagę na takie wyższe aspekty życia na tej planecie, prawda, że współistniejemy z przyrodą, z florą, z fauną, czyli powinniśmy szanować nasze środowisko. Z takich ciekawych rzeczy Neptun w Rybach może być powiązany z znajdowaniem takich nowych metod leczenia, na przykład umiejętności takich terapeutycznych, czyli na przykład zwierzęta czy muzyka podczas leczenia. Także tego typu aspekty przyniósł nam Neptun w Rybach. Dodam tutaj jeszcze, że Neptun to także świat sztuki, tworzenia artystycznego, pasji, takiej twórczej. No i niestety oczywiście, jak to wszystkie planety, ma on również swoje negatywne strony. W negatywnych aspektach Pluton przynosi oszukiwanie się, udawanie, że się czegoś nie widzi, różnego rodzaju tajemnice. Odpowiada też za takie używki w nadmiarze, nadmiar alkoholu, nadmiar narkotyków.
czy też za takie wprowadzanie się w stan takiej nieświadomości, prawda? Czyli wolimy wprowadzić się w ten stan niż żyć i dostrzegać tą prawdę, która jest niekoniecznie korzystna dla nas. Obecnie Neptun wchodzi do Barana, będzie wchodzić do Barana, czyli staniemy tak jakby oko w oko z twardą, brutalną rzeczywistością. Będziemy aktywnie działać, by zmieniać świat na lepsze i walczyć w to, co wierzymy. W rybach niekoniecznie chcieliśmy tak walczyć. Walczyć, słowo walczyć ma tutaj znaczenie i może się zdarzyć, że w okresie, gdy Neptun będzie przebywał w Baranie, dojdzie do wielu walk, buntów na tle religijnym i tego typu aspekty, no tych możemy się spodziewać. Neptun nie był w Baranie od 1875 roku i wyszukałam tutaj takich ciekawych takich zdarzeń z tego okresu, więc na przykład likwidacja Kościoła unickiego w Polsce. We Francji rozpoczęto proces sekularyzacji całego społeczeństwa francuskiego. Podjęto decyzję o zniesieniu dziesięciny, czyli obowiązkowego podatku płaconego Kościołowi katolickiemu. Czyli można powiedzieć, że taka rewolucja duchowa, prawda? Więc spodziewajmy się tego, że będzie więcej tego typu zdarzeń, które dotkną świat duchowy i tego, w co wierzymy. No, nie podejrzewamy, my astrologowie, że wiele tych zmian nie będzie miało charakteru pokojowego. Tak, to tyle o Neptunie. Jeszcze pozostały dwie planety, więc kolejną z nich, którą chciałam opisać, jest Uran. Uran jest to planeta, która potrzebuje 84 lata, aby okrążyć cały zodiak. W każdym znaku przebywa 7 lat i też będzie on wychodził z byka do bliźniąt. W byku przebywał właśnie te 7 lat. Ostatnio wchodził on do bliźniąt w 1942 roku i był tam do 1949 roku, czyli w czasie II wojny światowej. Uran odpowiada za rozwój technologii i za przełamywanie barier w nauce, nowinki technologiczne. Także i z takich ciekawych rzeczy, które udało mi się odnaleźć, to wyobraźcie sobie, że w tym czasie Powstał pierwszy komputer na świecie w Stanach Zjednoczonych, pierwsze elektroniczne cyfrowe urządzenie komputerowe. Również prototypy samolotów odrzutowych, które wykonywały swój pierwszy lot na napędzie odrzutowym. System telewizji przemysłowej został użyty do monitorowania startów rakiet. I też powstał pierwszy reaktor jądrowy w Stanach Zjednoczonych w Chicago. Czyli po prostu ten czas, kiedy Uran przebywa w Bliźniaku, to jest czas taki poświęcony technologii, bo to Uran, ale właśnie aspektom komunikacji, szeroko rozumianej komunikacji elektronicznej. Może to być sposób też podróżowania, rozwój mediów społecznościowych, podążanie społeczeństwa za nowinkami. No i pytanie, czy my tutaj nam się łatwo tutaj poradzimy sobie z tymi nowinkami technologicznymi. W każdym razie taka tutaj przyszła mi myśl, że może jakieś taksówki w formie dronów. Zobaczymy. Jeśli byśmy mieli podsumować pobyt Urana w Byku, no to byk, no to wiadomo, z jednej strony to są kwestie finansowe, a z drugiej kwestie takie naturalne, czyli środowiskowe. No i tu możemy powiedzieć, że rzeczywiście dużo było na temat kryptowalut, powstał Bitcoin, ale także rozwinęły się różne systemy płatności i bardzo dużo mówiliśmy o ochronie właśnie klimatu i surowców i na temat paliw. Także jak to się ma z ekologią i jak to na przyszłość będzie z nami współgrać, jak my tutaj będziemy żyć. Ostatnią tutaj planetą jest jeszcze Saturn i Saturn z kolei osiąga swój cykl przez 29 lat, czyli 29 lat potrzebuje, aby przejść cały zodiak. W jednym znaku przebywa 2,5 roku. No, jeśli porównamy z Plutonem, no to nie ma co porównywać, prawda? Można powiedzieć, że bardzo szybko się porusza. Natomiast porusza się wolniej niż na przykład Jowisz, planeta szczęścia, bowiem Jowisz zmienia swój znak raz w roku, czyli rok przebywa w jednym znaku, czyli 12 lat robi pełne okrążenie. Ale chciałam tu poświęcić czas Saturnowi, ponieważ jest to bardzo ciekawa planeta. Warto jest sobie sprawdzić, no 29 lat temu przechodził Saturn z Ryb do Marsa.
I teraz przypomnijcie sobie, każdy z Was, co działo się w Waszym życiu 29 lat temu. No u mnie na przykład ja zaczynałam moją pierwszą pracę, także ciekawa sprawa, prawda? Saturn to taka planeta, która symbolizuje wysiłek, ciężką pracę, często utrudnienia lub opóźnienia. W horoskopie państw jest odpowiedzialny za rząd, czyli za autorytety. I mówimy w ten sposób o Saturnie, że to jest taki nasz pan karmy w naszym życiu. I gdy wraca Saturn na swoje ponowne tory, czyli po tych 29 latach, to on wtedy mówi sprawdzam. Czyli sprawdzam, jaki trud włożyliśmy w naszą pracę, jak rozwinęliśmy się jako ludzie, czego się nauczyliśmy, czy poszerzyliśmy wiedzę. I jeśli dobrze tutaj wykonaliśmy swoje zadania, no to Saturn w kolejnym ruchu swoim będzie dla nas łaskawy. Lecz jeśli nie, no to niestety dostaniemy w sposób podwójny to, czego nie wykonaliśmy. No bo skoro za pierwszym razem drobny, drobny strzał nam nie pomógł, to teraz tak dostaniemy troszkę mocniej kłodę jakąś pod nogi. Także po to, abyśmy zrozumieli, że trzeba coś zmienić także w naszym życiu. Tranzyty Saturna są szczególnie ważne. Saturn, który sprawdza, daje nam szansę, czyli daje nam te pozytywne trygony, sekstyle. Czyli gdy Saturn wchodzi w takie trygony, to on nas popycha do przodu, daje nam wiatr w żagle, wszystko nam się doskonale układa. Załatwiamy sprawy, porządkujemy tematy. Natomiast przy niekorzystnych aspektach bardzo wszystko utrudnia. Tak działa wszystko jak po grudzie, prawda? No nie, właściwie nie działa, prawda? Utrudnienia, opóźnienia, coś nie wyjdzie, nagłe jakieś zdarzenia niekorzystne. Także jeśli chodzi o Saturna, w okresie, w którym właśnie wchodził do Barana 29 lat temu, no to w 1998, no i to był właśnie taki okres reform, który miał miejsce w Polsce. Ówczesny rząd AWS-u proponował reformy. Co negatywne, no to w 1997 roku była wielka powódź w Polsce. Także do tego wrócę, bo to się wiąże z Neptunem. Okej. Tak, o Jowiszu troszkę wspomniałam. W 2025 roku Jowisz, który, jak mówiłam, raz do roku zmienia swój znak, będzie przechodził do Raka ze znaku Bliźniąt.
No i jeśli chcemy, no Jowisz jest planetą beneficzną, czyli dobrze, wiadomo, że chcemy, aby miał dobre aspekty, ale nawet przy złych aspektach nie jest to planeta, która nam bardzo szkodzi. Także w tym roku będzie on w raku i po prostu Jowisz w raku jest w wyniesieniu, czyli to jest bardzo szczęśliwe położenie dla Jowisza. Zadba on wówczas o nasze bezpieczeństwo, o nasze rodziny, o nasz dom. Także tego typu rzeczy. Ok, mam nadzieję, że już takie podsumowanie i taką ideę tych planet w tych nowych znakach zrozumieliście. Trochę mi to zajęło, opisywanie tego charakteru i dziedzin, na które te planety zadziałają, ale po prostu zależało mi na tym, żebyście zrozumieli te procesy i też tutaj chciałam dodać, że nigdy nie jest tak samo, dlatego że jeśli nawet Saturn 29 lat temu wchodził do Barana, no to niestety, ale 29 lat temu Uran nie był w Bliźniaku, a Pluton nie był w Wodniku. Dlatego działanie Saturna może powtórzyć pewien schemat, ale nie jest to ten sam rezultat. Ok. Teraz chciałam się podzielić kilkoma takimi aspektami. Jak na początku powiedziałam, 2025 i 2026 są ze sobą powiązane. Dlaczego? Otóż Neptun i Saturn wejdą do nowych znaków w 2025 na chwilę i w nich pobędą, aby jeszcze raz wrócić do starych znaków, czyli Neptun do ryb i Saturn do ryb, gdzie tam były w 2024. I czyli one tak zaglądną do tych nowych znaków i wrócą jeszcze do starych, aby ostatecznie powrócić do nowych w 2026. I jest to bardzo ważne, dlatego że gdy zaglądną właśnie na chwilę do tych nowych siedzib swoich, to dadzą nam taki sygnał, taki przedsmak tego, czego możemy oczekiwać w 2026 i dalej. Dlatego warto obserwować i wyciągać wnioski na bieżąco. Ja oczywiście będę regularnie relacjonować Wam te zdarzenia, jednak jeszcze dzisiaj chciałam zwrócić uwagę na kilka ważnych aspektów, no oczywiście tych wolno biegnących planet, o których Wam wspomniałam powyżej.
W lipcu i w sierpniu 2025 roku odbędzie się koniunkcja, czyli spotkanie Neptuna i Saturna w Baranie. Czego powinniśmy oczekiwać? No więc tych zmian w instytucjach kościelnych, nasilonych ruchów religijnych, buntów religijnych, konfliktów w tym zakresie. Uważam, że też możliwe będą powodzie, dlatego dobrze jest ubezpieczyć się pod tym kątem. Mogą również mieć miejsce wybuchy wulkanów z takim lawą płynących jako rezultat. Uran wchodzi do Bliźniaka w lipcu i tak pomyślałam, że może kolejna sieć 6G albo 10G, albo te wspomniane podróże dronami, a może na szerszą skalę ruszą podróże na Marsa, czy też jakieś nowe pomysły, jak rozwijać na Marsie technologie i jak rozwijać cywilizację, czyli Uran w Bliźniaku to taka technologia przez duże T dotycząca podróżowania i komunikowania. W tym czasie będzie kwadratura Saturna do Jowisza, czyli jest ostrzeżenie. Mówiłam, że Jowisz to jest taka planeta bardzo beneficzna, nawet negatywne aspekty nie są tragiczne dla nas, ale tutaj należy uważać z przesadzaniem czy nad czymś, czyli raczej mieć kontrolę, raczej mieć plan, powoli go realizować. Tak jak mówiłam, to będzie w lipcu i w sierpniu, kiedy Neptun i Saturn będą w Baranie, kiedy Uran wejdzie do Bliźniaka i ta kwadratura Saturna do Jowisza. I teraz z jednej strony będzie to coś nowego, prawda? Czyli tak jak powiedziałam, wejście do nowych planet, ale z drugiej chciałam Wam coś powiedzieć super ważnego i pozytywnego. W tym czasie bowiem Uran, Neptun w koniunkcji z Saturnem i Pluton stworzą na niebie bardzo szczęśliwą figurę, tak zwany podwójny sekstyl, czyli nowy wynalazek, nowa idea, która powstanie, na całego rozwinie się w nowym 2026 roku. Każdy z nas będzie tą figurę gdzieś miał i mają w swoim horoskopie, ale oczywiście w różnych miejscach horoskopu, więc będzie ona oddziaływać na różne dziedziny u nas, u każdego z nas na inne. Więc może u kogoś urodzi się długo wyczekiwane dziecko, a może ktoś kupi dom, trafi się dobra okazja.
Tutaj też chciałam powiedzieć, że nowoczesne technologie i spełnianie marzeń to jak najbardziej metody typu in vitro, także możemy zaobserwować znaczny wzrost tego typu działań no, w ogóle w Polsce i w różnych krajach, także tak jakby te technologie różnego rodzaju będą właśnie tutaj się znacznie rozwijać. Ten podwójny sekstyl, o którym wspomniałam, ten szczęśliwy układ, będzie oddziaływał przez bardzo długi czas na nas. Czasem silniej, czasem słabiej. Długi czas to nawet w porywach do 4 lat. Będzie w momencie, gdy będą dołączać inne planety indywidualne, czyli na przykład Mars, Wenus, Merkury, Słońce czy Księżyc, może przynosić szczęśliwą figurę latawca. Więc będzie nam się zdarzać wiele szczęśliwych chwil i wiele szczęścia również będziemy doświadczać, więc złapiemy je, jeśli wyciągniemy rękę, to skorzystamy, także warto obserwować. Oczywiście nie znaczy to, że nadchodzi czas mlekiem i miodem płynącym. Chciałam tylko powiedzieć, że wśród tych różnych negatywów, które się zdarzają, będzie długotrwający, pozytywny aspekt na niebie. I to jest wspaniałe, prawda? Tak, to będę kończyć. Chciałam przy okazji tego filmu przekazać Wam, że rok 2025 to takie preludium do zmian w 2026 i że ogólnie trendy są korzystne, więc nie dajmy się wkręcić i wprowadzać w stany lękowe. Z reguły obawiamy się nowości, ale tym razem powinny zadziałać na nas korzystnie, no i tego się trzymajmy. Oczywiście nasze indywidualne horoskopy to inna sprawa. Każdy ma w nich również negatywne aspekty i pamiętajmy, że jeśli coś takiego się zdarza, no to te negatywne aspekty służą zmianom i budowaniu czegoś nowego. I tak, tego właśnie się trzymajmy. To koniec. Zapraszam do wysłuchania prognozy za styczeń. Ona już jest tam załączona. Za niedługo prognoza na luty i życzę wszystkim wspaniałego 2025 roku. Niech się Wam wiedzie, bądźcie spójni z sobą i szczęśliwi wewnętrznie, tak szczerze szczęśliwi. Bardzo dziękuję, zapraszam do indywidualnych konsultacji www.zapytajgwiazd.pl. Wszystkiego dobrego.